Tak? On potrzebuje po prostu pół województwa odpolerować. No nigdy mu się to nie zwróci. Jak inwestować w sprzęt? Szybki urywnik to jest dla początkujących. Jest sprzęt i produkty, tak? Produkty ja zalecam, jeśli zaczynacie w autodetailingu, kupujcie nie jakieś badziewia, tak? Kupujcie już y, produkty, które są w miarę profesjonalne. Są różne półki profesjonalnych, więc spokojnie. Nie musicie kupić najdroższych, ale już stricte pod autodetailing lub pielęgnację samochodu. Tak? Nie reklamuję tutaj teraz mojego sklepu absolutnie. Kupuj gdzie chcesz. Więc produkty kupuj yy, w miarę, że tak powiem, drogie. No wiadomo, że jak nic się nie będzie opłacać, no to nie będziesz dokładał, ale jeśli masz taką możliwość, tak, i widzisz, że cyfry ci się dość zgadzają, tak, za usługę i zostaje ci trochę, to spoko, używaj tego. Dlaczego? Bo nabierzesz dobrych nawyków, sprawdzisz sobie, jakie są profesjonalne rzeczy i po drugie one bardzo skracają czas pracy, tak, i mają lepsze efekty i krótsza praca. Tyle o produktach, o sprzęcie. Zdarzyło mi się, dlaczego chcę o tym powiedzieć? Bo zdarzyło mi się coś takiego, że u mnie na sklepie internetowym jak zawsze piszą: cześć Mateusz, ułóż mi tam coś tam i tak dalej. Jaka maszyna dla mnie i w ogóle, często pod, początkujących. No i spoko, jak najbardziej im pomagam, ale zauważyłem, że wszyscy się rzucają na te duże maszyny, czyli na te drogie maszyny. Czyli od razu pierwsza polerka to polerka za trzy tysiące. Mówiłem to kiedyś w filmiku na, na YouTubie, na moim kanale. To no, nie jest to opłacalne. Dlaczego? No bo ten młody detailer, nawet jak się nauczył, był na szkoleniu, tak i tak dalej, kupił sobie tą polerkę za trzy tysiące. To w czterdziestu procentach, tak, strzelam teraz tak, w czterdziestu procentach. Ten młody, nawet po tym szkoleniu, zrobi dwie, trzy polerki i powie, to nie dla mnie. O co chodzi? Po pierwsze, stracony hajs, tak? I po drugie, mu taka maszyna nie jest potrzebna. Każdy segment klientów potrzebuje, yy, potrzebuje jakiejś usługi, tak? On nie będzie od razu siedział na maszynie po dwanaście czternaście godzin codziennie. On nie potrzebuje tej za trzy i pół tysiąca, bo jest lżejsza albo coś, bo ma dłuższy kabel na przykład. Są różne. Nie będziemy teraz debatować o sprzęcie, spokojnie. Więc trzy tysiące. Jaka zasada jest w inwestowaniu w sprzęt? Razy trzy. dziewięć tysięcy wychodzi, tak? Tyle musi zarobić Twoja polerka. Nie na czysto. Bo jak chcesz otworzyć biznes, to nie możesz mieć na czysto. Na czysto to możesz mieć podłogę wycieraną. Ale czemu razy trzy? Bo ogólnie tak w biznesie to jest najprostszy jakby mm, schemat, który inwestowania. Razy trzy dlatego, że ona się musi spłacić, czyli musi ci się zwrócić to, co zainwestowałeś, i jeszcze zarobić. No bo prowadzisz biznes, więc chcesz zarabiać.
Najprostszy schemat, razy trzy. Masz dziewięć tysięcy, no i co? Wiesz, że za polerkę bierzesz stówę. No bo początkujący dziadziowi tam może za stówkę strzelić, tak? Polerkę. Będzie miał na tym dziesięć złotych, ale kij. To ile on musi zrobić polerek, żeby mu się to zwróciło? Żeby dziewięć tysięcy, żeby na tym zarabiać. Nie? On potrzebuje w-, i po prostu klientów. Tak? On potrzebuje po prostu pół województwa odpolerować. No nigdy mu się to nie zwróci. A jak mu się nie zwróci, nie będzie widział, że ma hajs z tego, to nie, nie będzie motywacji, nie będzie rozwoju, nie będzie miał kasy na nic. O co chodzi? Jak ktoś mi przychodzi do sklepu i mówi mi, Mateusz, chcę polerki i tak dalej, pierwsze co go pytam, ile masz klientów? Tak? Jeśli masz mało klientów, najtańsza. Jak ci się zwróci razy trzy, polerka za dwie stówy. Wiem, wiem, polerki za dwie stówy są kijowe, ale młody detailer, gdy będzie polerował, nie wiem, no, rowery, tak, no to te dwie stówy szybko mu się zwróci. Wiesz o co chodzi? On nie musi od razu być zajebistym, on nigdy nie będzie, on musi krok po kroku, zrozumcie to, bez hejtu. <laughs> I te sześć stów, tak? sześć stów, szybko mu się zwróci. Tak? Znaczy dwie stówy mu się zwróci, a sześć stów i będzie miał na dalszy rozwój, na rozwój, to co namalowałem przedtem. Więc każdy sprzęt jest do innego segmentu klientów.